Powraca temat kontrowersyjnej decyzji urzędników miasta dotyczącej odrzucenia projektu Parku Barwy i Wody, który zgłoszono do Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego. Jest szansa na zmianę w regulaminie PBO, informuje Marcin Zaremba, przewodniczący Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ, która projekt zgłosiła. Przypomnijmy, że Park Barwy i Wody to projekt, który miał powstać przy budowanym basenie na osiedlu Zwycięstwa. Miał to być teren zielony uzupełniający miejską inwestycję. Zdaniem urzędników czas realizacji nie zamknąłby się w roku i to był jeden z ważniejszych powodów odrzucenia wniosku. Rada zaprotestowała i mamy tego pierwszy efekt, dodaje Marcin Zaremba.
Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ otrzymała od gabinetu prezydenta i zespołu Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego bardzo pozytywną odpowiedź na naszą uchwałę, którą podjęliśmy 7 grudnia 2020 roku, mianowicie, że zostaną wprowadzeni eksperci zewnętrzni do zasad Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego 2022, czyli w tym roku pojawi się ten element, o który wnioskowaliśmy. Bardzo nas to cieszy, bo właśnie tego elementu zabrakło w tym roku. Jak przypomnimy, i w związku z tym powstał problem z możliwością realizacji Parku Barwy i Wody, bo nasi eksperci wypowiedzieli się, że istnieje możliwość zrealizowania tej inwestycji w rok, no natomiast miejscy eksperci wypowiedzieli się, że takiej możliwości nie ma, a nawet jeżeli by była, no to oni nie podejmą ryzyka realizacji. No w związku z tym właśnie podjęliśmy stosowną uchwałę. W tej chwili trwa ewaluacja Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego, są zbierane opinie, również opinie od mieszkańców, dlatego warto też, jeżeli mieszkańcy mają jakieś swoje uwagi, żeby też również przekazali je do zespołu Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego, ale już cieszy nas to, że ten nasz wniosek, że ta nasza uchwała została przyjęta i że tutaj już będą brani właśnie pod uwagę ci eksperci zewnętrzni, bo to jest bardzo ważne, bo no, mogło to zaważyć właśnie i zaważyło to na tym, że ten projekt mógł być dopuszczony do głosowania, a nie został i mieszkańcy niestety tutaj nie mogli się w tej kwestii wypowiedzieć.
Do tematu wrócimy w kolejnych informacjach okiem kamery.